Jej, hej, hej! Z tej strony Szyszka i przyznacie sami, dawno jakiegoś materiału nie komentowaliśmy. Tak się okazuje, że ostatnio na kanale Big Brain pojawił się film o naszych ulubionych dinozaurach. A więc my jako naczelni weryfikatorzy zobaczymy, jakie błędy pojawiły się w tym filmie. Zapraszam Was już do naszej wspólnej oceny tego oto filmu, którego autorem jest najwidoczniej pan Adam z programu Matura to Bzdura. Zatem, panie Adamie, proszę, nie zawiedź mnie.
Które zwierzęta są potomkami dinozaurów, które dzisiaj żyją?
Psy, po prostu psy.
Od dinozaurów?
No.
Na długo przed pojawieniem się człowieka naszą planetą rządziły zwierzęta zupełnie do niego niepodobne. Fascynująco różnorodne i osiągające nierzadko ogromne rozmiary. Pozostawiły po sobie dziesiątki tysięcy skamielin, dzięki którym są jednymi z najlepiej zbadanych i najpopularniejszych reliktów prehistorycznej przeszłości.
Tutaj już można przyczepić się na siłę do dwóch błędów. Pierwszy polega na wypowiedzeniu zamiast relikt przeszłości, relikt przyszłości. Ale to raczej można wybaczyć, bo każdemu zdarzyło się jakieś słówko przekręcić. W moim na przykład przypadku, jeśli chcecie wiedzieć, było tak, że spotkałem się z pewną nazwą dinozaura, mianowicie Huayangosaurus. No a teraz kipnijcie trochę, zanim wymówię tę nazwę i pomieńcie pierwszą literę A w tej nazwie. Oj tak, takie coś mogło nie jeden problem sprawiać. Czy to w domu, czy to w szkole. Piękne czasy. Natomiast drugi błąd jest częściej spotykany i polega on na wplataniu słowa prehistoria w paleontologię. Termin prehistoria obowiązuje głównie w archeologii, bo odnosi się do czasów pierwszego człowieka, do pierwszego pisma, czyli do starożytności. Jednak zamiast w paleontologii używać słownictwa prehistoria, używa się pleistocen czy holocen. Oba te definicje nawiązują do prawie podobnych czasów, ale odnoszą się one do kompletnie innych nauk. Jednak używanie w paleontologii czy w tej społeczności terminu prehistoria jest już tak głęboko zakorzeniona, że tego się po prostu nie widzi. No i moim zdaniem nazywanie przykładowo dinozaurów stworzeniami prehistorycznymi nie ma żadnego uzasadnienia, chociaż wiem, że wszędzie coś takiego panuje, także po prostu miejcie to na uwadze.
Dinozaury.
I tutaj pierwszy ogromny minus, czyli po wypowiedzeniu słowa dinozaury i wplatanie scen mających niby ukazywać dinozaury są pokazane zwierzęta, które dinozaurami nie były. Przykładowo mozazaur, który był gadem morskim, czy coś, co kiedyś nie miało szansy bytu, a jedynie jest wymysłem twórców. No i obiecuję wam, to zjawisko nie jeden raz się powtórzy.
Zapraszam Was, abyście razem ze mną wsiedli do wehikułu czasu i przeżyli paleontologiczną przygodę, tropiąc ślady tych gigantycznych stworów. Uznajmy, że te siedemdziesiąt milionów stanowi całkiem sporą liczbę. Natomiast czas, w którym stąpały po ziemi dinozaury, uznaje się za ponad dwa razy dłuższy. Od pojawienia się na naszej planecie pierwszego przodka tyranozaura,
Tutaj nie wiem, czy prowadzący walnął gafę, czy montażysta, ale mianowicie mianowanie przodkiem tyranozaura tarbozaura nie jest dobrym pomysłem, ponieważ oba te dinozaury żyły w tym samym czasie, no a najstarsi przodkowie kredowego tyranozaura żyli w Jurze.
tak właśnie docieramy do pojawienia się na Ziemi dinozaurów. Datujemy je na środkowy okres Triasu, około dwieście trzydzieści siedem milionów lat temu. Rzecz jasna, dinozaury nie stały się dominującym gatunkiem z miejsca. W Triasie prym wiodły gady ssakokształtne, płazy tarczogłowe oraz pseudolagozuchy, których potomkami w linii prostej są między innymi krokodyle i aligatory.
Tutaj co najwyżej można przyczepić się do tego, że raczej nie stosuje się już nazwy gady ssakokształtne, tylko synapsydy. No i również autor filmu, mając na myśli klad pseudozuchów, bo raczej o ten klad chodzi, zamiast tej nazwy wypowiedział pseudolagozuchy. Czy coś to zmienia? No dosyć dużo, ponieważ Pseudolagosuchus nie jest jakąś grupą zwierząt, lecz nazwą dla argentyńskiego zwierzęcia z Triasu. No a raczej dawno już nie używano obecnie nazwą, ponieważ zwierzę to jest już znane obecnie pod nazwą Lewisuchus. A co ciekawe jeszcze, należy on do kladu Silesaurydów. No a według ostatnich i najnowszych badań silezaurydy faktycznie mogły być dinozaurami, no a przodkami dinozaurów na pewno nie były krokodyle.
Nauka nie jest w stanie dać nam dzisiaj jednoznacznych odpowiedzi. Niektórzy badacze wskazują, że przodkowie Tyranozaura Rexa zawdzięczają ten stan rzeczy odporności na zimno, która miała wykształcić się u dinozaurów jeszcze przed wymieraniem triasowym.
Warto zaznaczyć, że ukazany tutaj Daspletosaurus nie był zwierzęciem żyjącym nawet blisko wymierania triasowego. Sam Daspletosaurus pochodził z końca kredy, więc nie mam pojęcia, czemu tutaj go wpakowaliście.
Jedno jest pewne, dinozaury przetrwały późnotriasową katastrofę ekologiczną znacznie lepiej niż ichtiozaury, plezjozaury czy płazy ssakopodobne czy amonity.
Te wymieranie faktycznie dosyć mocno odbiło się na ichtiozaurydach, ale czy przyniosło to aż tak katastrofalny wpływ na plezjozaurydy czy amonity? Raczej nie sądzę.
Kredzie. Ciężko oszacować, który z dinozaurów był największy, ale gatunki takie jak argentynozaur mogły osiągać ponad trzydzieści metrów długości i ważyć od siedemdziesięciu do ponad stu ton.
Ten, kto ogląda moje materiały, wie, że obecnie szacuje się rozmiary argentynozaura na około trzydzieści pięć metrów długości i wagę około siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu ton. Raczej do setki nie ważyły.
Warto przy okazji zauważyć, że miewamy jako ludzie tendencję do wyobrażania sobie dinozaurów jako tylko i wyłącznie gigantycznych stworzeń. Tymczasem nie wszystkie dinozaury były tak wielkie. Przeważnie skamieliny, które odkryliśmy w naszych czasach, to te o imponujących rozmiarach. Masywne kości rozkładają się nieco trudniej niż te mniejsze, a poza tym badaczom łatwiej na nie natrafić. Gigantyzm dinozaurów to jeden z powodów, dla których te prehistoryczne zwierzęta cieszą się aż taką popularnością. Warto jednak pamiętać, że klad Dinosauria reprezentowali przedstawiciele bardzo różnorodnych rozmiarów, a niektóre dinozaury nie osiągały nawet dwóch kilogramów masy.
Tutaj przedstawiony Dromomeron nie jest dinozaurem, lecz zwierzęciem należącym do klanu Lagerpetidae. To jest problematyczna grupa zwierząt, ponieważ ich pozycja filogenetyczna nie jest do końca pewna. Raz są uważane za klan należący do dinozauromorfów, a raz uważa się, że bliżej im do takich pterozaurów niż do samych dinozaurów. Jednak można raczej powiedzieć, że dinozaurami one nie były.
Kreda to okres w historii Ziemi trwający od około stu czterdziestu pięciu do około sześćdziesięciu sześciu milionów lat temu. To właśnie z tego okresu pochodzą przedstawiciele tak popularnych gatunków jak Tyrannosaurus rex, Triceratops, Diplodok czy też Iguanodon.
Diplodok z kredy! Ha! Dobre, tego jeszcze nie słyszałem, no nie? A, tak by the way, tak wygląda Triceratops po roku jasnej strony. A zatem skończył się nam ten materiał. Zatem podsumowując, głównie można się przyczepić do tego, że nazywano pewne zwierzęta dinozaurami, a nimi wcale nie były, no i współgranie z montażem, bo często tło nie zgadzało się z tym, co było mówione w tle. No i rada na przyszłość, jeśli ktoś z Was robi materiał, nie opierajcie się takimi stronami jak National Geographic i tym podobne, jak w przypadku tego materiału. Tyle ile bzdur zobaczyłem na tych portalach, ciężko to w ogóle skomentować. Także jeśli Ci się materiał spodobał, zostaw łapkę w górę. Ja się z Wami żegnam, to był kanał Szyszka i oczywiście jak zwykle życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć!